Java wprowadzenie, typy danych oraz zmienne. Czego dowiesz się w tej lekcji? Jakie typy danych wyróżniamy w Javie? Jak przechowywać informacje w programie? Jaki jest czas życia zmiennej? Jaki jest jej zakres widoczności? Typy danych. Java jest językiem ze ścisłą kontrolą typów. Co to oznacza w takim dużym uproszczeniu? Jeśli określimy, że na przykład coś ma być tekstem, no to to będzie tekstem i Java będzie pilnowała, że to, co powiedzieliśmy, że ma być tekstem, musi być tekstem. Na początku poznamy 8 typów prostych. Będą to jedyne typy, których będziemy używać do momentu poznania obiektowości. Pierwsza grupa typów to typy całkowitoliczbowe. Reprezentują one liczby całkowite. I mamy tutaj do dyspozycji byte, short, int oraz long. Różnią się one między sobą tylko tym, że mają inny zakres wartości, który przechowują. Na przykład byte przechowuje wartości od minus 128 do 127. Long z kolei przechowuje wartości od minus 9 do plus 9 trylionów. Najczęściej natomiast będziemy korzystali z typu prostego int i jest to od minus 2 do 2 miliardów, więc w zdecydowanej większości właśnie ten typ będzie nam wystarczał. Nie musisz pamiętać dokładnie, jakie są zakresy, możesz to zawsze sprawdzić też w dokumentacji. Typy zmiennoprzecinkowe, czyli typy, które mają jakąś wartość po przecinku, 2,5, 15, 1 trzecia i tak dalej. Zarówno minusowe, jak i plusowe wartości. Mamy tutaj do dyspozycji float oraz double. Różnica między nimi jest taka, podobnie jak w typach całkowitoliczbowych, że mają różny zakres wartości, który przechowują. Są one bardzo duże, nie trzeba ich znać, ale najczęściej będziemy spotykali double'a. Typ znakowy reprezentuje pojedynczy znak. W Javie do reprezentacji znaków stosuje się standard Unicode, który zaraz zobaczymy, a więc znakiem może być na przykład znak zapytania, literka Z duża, Z mała, S, W, przeróżne znaki, nie tylko z naszego języka, czy na przykład tak jak tutaj mam podany dolar, czy cyfra 5. To wszystko jest znakiem. Wszystko, co jest w Unicodzie, a żeby sprawdzić, co jest w Unicodzie, Unicode tak naprawdę zarezerwowany dla niego Java ma liczby od 0 do ponad 65 tysięcy, więc tyle jest miejsca w Javie na znaki. No i możemy sobie tutaj szukać i do woli wybierać sobie dowolne znaki. Oczywiście musimy uwzględnić też nasz system operacyjny, na którym pracujemy, czy rzeczywiście są te znaki jeszcze na naszym systemie.
Czyli przykładowo, gdybym wziął on, e i tak dalej, no to jak najbardziej będę miał do dyspozycji, bo mam tutaj zainstalowany język polski. Typ logiczny, czyli ostatni typ, o którym sobie powiemy, ostatni typ prosty to boolean. On przechowuje jedną z dwóch wartości, albo będzie to true, albo false. Prawda lub fałsz. I teraz przejdziemy do zmiennych. Skoro poznaliśmy już typy, zastanówmy się porozmawiajmy o zmiennych. Zmienna jest podstawową jednostką przechowywania informacji w programie. Zmienne są przechowywane przez Java na stosie. Jest to specjalna struktura pamięci zarządzana przez JVM. O stosie będzie też na samym końcu prezentacji. Dodałem kilka linków, gdybyś chciał jeszcze poszerzyć wiedzę, na przykład na temat tego, jak Java przechowuje, jak zarządza pamięcią. I teraz tak, jeśli chodzi o zmienną, to możemy ją zadeklarować, tak? Deklaracja polega na tym, że podajemy, jaki będzie typ oraz jaka będzie nazwa. Inicjalizacja z kolei będzie przypisaniem wartości do zmiennej, czyli podajemy nazwa równa się wartość, czyli to, co jest po prawej stronie od równa się, będzie przypisane do tego, co jest po lewej stronie, czyli konkretnie do tej zmiennej. Czyli deklaracja mówi nam, potrzebuję zmiennej o określonej nazwie i typie. Inicjalizacja natomiast mówi, przypisz jej określoną wartość. Jest też możliwość, co będziemy stosowali, zrobienia deklaracji i inicjalizacji w jednej linii. Wtedy podajemy po prostu typ, nazwa równa się wartość. I tutaj mamy przykładowe zmienne. Int age, czyli mamy deklarację, age równa się 12, inicjalizacja double price, przypisanie ceny, pierwsza litera imienia, czyli mamy tutaj znak, następnie mamy sprawdzenie parzystości, tutaj akurat określiliśmy, że nie ma parzystości. Potem mamy znowu przypisanie jakiejś wartości do price, czyli widzimy, że w tej linijce, gdyby program miał to czytać, to w tej linijce cena by była równa 23,21, a już tutaj by było 44,92, czyli widzimy, że jest podwyżka. I oczywiście tutaj należy zauważyć, że deklarację oraz inicjalizację możemy zrobić w jednej linii, wartość przecinkową w double rozdzielamy kropką, znak dodajemy w apostrofach i każda instrukcja kończy się średnikiem. Deklarację wystarczy wykonać jeden raz, nie musimy robić jej wiele razy do tej samej, wręcz nie możemy deklarować kilku zmiennych o tej samej nazwie.
Ciekawostka na temat typu znakowego. Typ znakowy, jak powiedzieliśmy, może przechować znaki Unicode, natomiast nie zawsze nie musimy określać tylko w taki sposób, że podamy w apostrofie na przykład znak ś, ale też możemy dać jego odpowiednik w formie dziesiętnej i w tabeli Unicode, którą Wam pokazywałem, można znaleźć właśnie odpowiednik w formie liczby dziesiętnej i tutaj oba podejścia są jak najbardziej poprawne. Zadanie pierwsze. Napisz program przechowujący rok urodzenia oraz płeć osoby. Rok urodzenia to 2001, a płeć to K. Wypisz przechowywane informacje na konsoli. I teraz przejdziemy do katalogu APJ. Ja akurat tutaj tworzę moje projekty. Stworzę nowy folder Java, wprowadzenie zmienne i wewnątrz stworzę nowy program, z tym, że użyję do tego, użyję tutaj Notepada, czyli chcę pokazać też inne narzędzia do tego, żeby do programowania, tak? Notepad, ten standardowy Windowsowy jest bardzo ograniczony, Notepad++ już daje nam chociażby formatowanie składni. Dobrze, czyli teraz w Notepadzie będę chciał napisać mój pierwszy program. I on, nie pierwszy program, przepraszam, tylko to zadanie, bo pierwszy program mamy już za sobą. Czyli muszę zdefiniować klasę. Powiedzieliśmy, że klasa rozpoczyna się od słowa class, a potem mamy nazwę, niech to będzie app. Potem mamy klamerki otwierające, zamykające. Już teraz zapiszę ten plik, żeby zaczął mi podpowiadać składnie, może nie tyle podpowiadać, ale chociażby ją kolorować, bo Notepad++ już daje takie rzeczy, czyli Java, wprowadzenie zmienne i pamiętamy, że plik powinien się nazywać tak jak nazwa klasy, czyli app Java i rozszerzenie oczywiście tutaj w Notepadzie, w Notepad++ mamy już do dyspozycji więcej tych typów, natomiast ja już określiłem, że ma być to Java, więc Java, app Java all types i tutaj zapisuję. Sprawdzę jeszcze, czy kodowanie, o, widzimy, że jest UTF-8, możemy ustawić ANSI. No i teraz już przechodzę do pisania metody main, czyli public static void main i w nawiasach string args, nawiasy, kolejny nawias otwieram i tutaj w środku będę już pisał program zgodnie z poleceniem. A więc tak, mamy przechowywać rok urodzenia. Rok urodzenia to jest 2001, więc widzimy, że jest to liczba całkowita. Nie będzie raczej roku 2001,5, więc myślę, że int byłby tu dobrym wyborem.
Określmy jakąś nazwę i przypiszmy od razu wartość 2001. Płeć, widzimy, że to jest K albo może M będzie, albo jakiś nieznany, niewiadomy, więc będzie to znak, tak? Możemy użyć tutaj znaku, myślę, że będzie dobrym wyborem. I gender równa się, i tutaj określę K, bo tak jest w treści zadania. Kolejna rzecz, jaką mamy zrobić, czyli tutaj zrobimy sobie jeszcze komentarz. Zadanie pierwsze, widzimy, że Notepad++ ładnie koloruje właśnie składnie, więc jest to na pewno czytelniejsze. I teraz robię wyświetlenie system out print line data, rok urodzenia tak naprawdę, system out print line gender. I tutaj coś nowego można powiedzieć, bo do tej pory wyświetlaliśmy jakiś tekst konkretnie. Natomiast w tym przypadku nie wyświetlam tekstu, tylko chcę wyświetlić wartość zmiennej 2001, a żeby to zrobić, przekazuję po prostu nazwę zmiennej, którą chcę wyświetlić. Czyli wyświetlam tą zmienną i tą zmienną. Teraz Ctrl S, zapisuję zmiany, przechodzę do katalogu i tym razem znowu dla odmiany użyję git bash here, czyli użyję git basha. Jeśli macie zainstalowane gita, jak najbardziej możecie tego użyć. Jeśli nie macie, no to oczywiście komenda terminal Windowsowy też wchodzi w grę. Komendy będą identyczne, a więc javac kompilujemy, app java oraz uruchomienie java app bez rozszerzenia i widzimy, wyświetlił mi rok 2001 oraz K. Teraz może jeszcze dodatkową rzecz tutaj pokażę. Jeśli chciałbym przed 2001 zrobić napis na przykład rok urodzenia dwukropek 2001, no to muszę przed właśnie tą zmienną dodać tekst. No dobrze, no to dodajmy tekst birth year dwukropek spacja. No i teraz, żeby połączyć tekst z wartością jakiejś zmiennej, trzeba zrobić plus. To nie będzie dodawanie na zasadzie liczba 5 plus 5 czy 2001 plus 5. No tutaj jest znak, jakiś tekst z lewej strony, więc to będzie połączenie dwóch. Do tekstu zostanie dołączona po prostu 2001. I podobnie możemy zrobić z drugą wartością. Zapisałem zmiany, wchodzę do konsoli, dwa razy strzałka do góry, javac app, znowu strzałka dwa razy do góry, java app i mamy tutaj nasz wynik. Możemy w taki sposób zostawić to zadanie pierwsze. Przechodzę do prezentacji.
I co mamy dalej? Zadanie drugie. Napisz program przechowujący informację o tym, czy osoba jest pełnoletnia oraz przechowaj jej średnią ocen. W tym przypadku osoba jest pełnoletnia, a jej średnia to 3,5. Wypisz przechowywane informacje na konsoli. No to oczywiście przechodzimy do pliku, w którym mamy kod programu. Piszemy zadanie drugie i w tym przypadku mamy przechować informację o tym, czy jest pełnoletnia, czy nie jest pełnoletnia, tak? Czyli mamy true, false. Tutaj dobrze by było użyć właśnie typu boolean. Boolean is adult na przykład i mamy, że osoba jest pełnoletnia, czyli określamy true. Średnia. Średnia widzimy 3,5, widzimy wartość zmiennoprzecinkowych, więc double average 3,5. Ok, no i wyświetlenie, czyli zróbmy podobnie jak w zadaniu pierwszym. Dwa razy wyświetlenie is adult, znak zapytania i program nam odpowie tak albo nie. I kolejna rzecz, average, enter. Przechodzę do konsoli, dwa razy strzałka do góry, kompilacja, dwa razy strzałka do góry, uruchomienie i widzimy, że teraz zadanie pierwsze mamy tutaj oraz zadanie drugie. Dwa zadania nam się wyświetliły. Jeśli chciałbym jeszcze w konsoli wyodrębnić na przykład napis zadanie pierwsze, nie ma problemu. Mogę napisać system out print line, zadanie pierwsze. Możemy też go poprzedzić kilkoma znakami, jak i na zakończeniu kilka znaków. To będzie zadanie pierwsze, a tutaj mamy zadanie 2. Ok, no to jeszcze raz. Dwa razy strzałka do góry, dwa razy strzałka do góry. Kompilacja, uruchomienie. Już tutaj mamy ładnie rozdzielenie pomiędzy zadaniem pierwszym a zadaniem drugim. Wracamy zatem do prezentacji. Zadanie trzecie to zadanie dla Ciebie do wykonania samodzielnie, a więc napisz program, w którym przechowasz numer domu, numer mieszkania oraz stan konta. Założenie jest następujące. Numer domu to liczba z przedziału od 1 do 1000, numer mieszkania to może być liczba z przedziału od 1 do 100, a stan konta to może być z przedziału od minus, tutaj mamy minus 1 999 999,99 do plus ta sama liczba. I co ważne, ustaw wartości, a następnie wyświetl w konsoli, ale użyj jak najmniejszych typów, tak aby spełniały założenia. Czyli numer domu użyj najmniejszy możliwy typ, który spełni założenie. Numer mieszkania użyj najmniejszy możliwy typ.
Ok? To będzie zadanie dla Ciebie. Idźmy zatem dalej. Powiedzieliśmy sobie o 8 typach prostych, typy całkowitoliczbowe, w którym głównym w zastosowaniu jest int, zmiennoprzecinkowe, czyli przede wszystkim double, typ znakowy char oraz boolean. Teraz powiedzieliśmy sobie oczywiście o zmiennych, że zmienna ma typ, zmienna ma nazwę, zmiennej możemy przypisać wartość i program po prostu pamięta tą wartość po wpisaniu. Wpisujemy wartość, potem możemy różne operacje wykonywać, program będzie to pamiętał. Dobrze, porozmawiajmy teraz o zasięgu zmiennych. Co to takiego jest? Tak, czyli w których częściach programu mogę rzeczywiście korzystać z tej zmiennej, gdzie będzie ona widoczna. I teraz tak, zmienna jest dostępna w bloku, w którym została zadeklarowana oraz we wszystkich blokach zagnieżdżonych w stosunku do tego bloku. To jest ogólna zasada, bardzo szeroka i ma zastosowanie wszędzie, w każdym miejscu. Tak, chcę, żebyś w taki sposób o tym myślał, czyli blok będziemy rozumieli jako coś, co rozpoczyna się od klamry i kończy klamrą. Będzie wiele elementów w Javie. Do tej pory użyliśmy klasy oraz metody. Klasa rozpoczynała i kończyła się klamrą, czyli to jest jeden blok. Metoda rozpoczynała i kończyła się klamrą. Ale będą też instrukcje sterujące, będą przeróżne jeszcze inne elementy, które też będą używały klamer. I teraz tak, spójrz na rysunek po prawej. Niech każdy prostokąt właśnie na moim rysunku oznacza blok, a więc klamry otwierającą, zamykającą. Mogą one dotyczyć klas, metod, instrukcji, tak jak już wspomniałem, nie ma to znaczenia. Istotna jest kolejność zagnieżdżenia. I teraz jak zachowa się program w przypadku tym tutaj konkretnym, który narysowałem? Mamy blok A, w którym jest zadeklarowana zmienna int age, która przechowuje wartość 18. Natomiast potem mamy blok B, wewnątrz bloku A mamy zadeklarowaną kolejną zmienną, tutaj mamy cenę, a następnie jest próba wyświetlenia obu. Potem mamy blok C, który jest w bloku A i on chce wyświetlić również wiek oraz cenę. Czy wiesz, jaki będzie wynik tego? Jeśli chcesz chwilę się zastanowić, zatrzymaj może i zastanów się, jaki będzie wynik. Będzie wyglądało to następująco. Blok B jak najbardziej wyświetli age, ponieważ age jest zadeklarowane w nadrzędnym bloku. Czyli tak jak powiedzieliśmy, age jest widoczne nie tylko w A, ale też wewnątrz wszystkich, które są we wszystkich blokach, które są wewnątrz A, czyli zarówno i w B, i w C, i gdyby w B jeszcze było kolejne zagnieżdżenie, to age też byłoby tam widoczne. Price również będzie wyświetlone, ponieważ price zostało zdefiniowane w B, czyli jak najbardziej ta zmienna jest widoczna w tym bloku. W C będzie już troszkę gorzej, tak? System out println age jak najbardziej, bo age zostało zadeklarowane w A, a C jest w A. Tak? Tutaj mówimy bardzo ogólnie. To może być klasa, to może być metoda, to może być instrukcja sterująca w metodzie. Ważne, że jest blok w bloku. Tak? Kolejna rzecz, system out println price, no tutaj nie ma możliwości. Kiedy program zacznie szukać price, no to w C nie znajdzie, pójdzie wyżej do B, sorry, do A. W A oczywiście nie znajdzie, on jest w B, a w B, B jest obok, a nie nad. To jest jego rodzeństwo, można powiedzieć, gdybyśmy patrzyli na strukturę drzewa. No właśnie, jeśli tamten przykład nie do końca do Ciebie trafił, rozrysujmy to może właśnie w postaci drzewa. Gdyby było to drzewo, no to mamy blok A, wewnątrz niego mamy B i C. No i teraz może jest to bardziej widoczne. Jeśli jesteśmy w bloku B i chcemy wyświetlić age, no to idzie do góry w strukturze tak długo, aż dojdzie do samego końca, szukając age i znajdzie jak najbardziej w A. Jeśli szuka price, to już u siebie znajdzie price. Natomiast w C szuka age, idzie do góry, do góry, znajduje age w A. Szuka price, dochodzi do samego końca i nie znalazł. Ok? Czyli nie ma dostępu do price i tutaj będzie błąd. Informacja, że taka zmienna w ogóle nie istnieje. Dobrze, pójdźmy zatem krok dalej. Wiemy, że są zmienne, wiemy, że zmienne mają zasięg. Ich zasięg to tak naprawdę to cały blok, w którym zostały zdefiniowane. I teraz powiedzmy sobie o czasie życia zmiennych. Zmienne w językach takich jak C++ należało samodzielnie czyścić, usuwać zmienną, zwalniając pamięć. Zmienna, tak jak powiedziałem, definiując zmienną, ona jest przechowywana na stosie, czyli jest to fizycznie gdzieś na komputerze, na urządzeniu, na którym uruchamiamy program, jest zapisywane. Czyli gdybyśmy tylko zapisywali, a nie zwalniali, to w końcu po prostu zabrakłoby nam miejsca. Ok? I teraz w tych językach C, C++, w tych językach, które były jeszcze przed Javą, no to trzeba było robić ręczne usuwanie. Trzeba było powiedzieć: zwolnij pamięć, zwolnij pamięć, zwolnij pamięć. Musieliśmy o tym pamiętać. W Javie wprowadzono taki mechanizm, który robi to automatycznie za nas i on się nazywa Garbage Collector. Niektórzy mówią odśmieczacz.
I Garbage Collector usuwa zmienne z pamięci w momencie, gdy wychodzimy z zasięgu jej widoczności. Czyli jeśli wiemy, jak stworzyć zmienną i wiemy, jaki jest jej zasięg widoczności, a o tym mówiliśmy przed chwilą, czyli w zakresie danego bloku, no to wiemy też, jak długo żyje. Jak wychodzimy z bloku, to Garbage Collector ją usuwa. I spójrzmy jeszcze raz na rysunek z blokami. Zmienna price, tutaj mamy informację, że pod koniec bloku B zostanie usunięta zmienna price. Dlaczego? Ponieważ w bloku B została zdefiniowana tutaj, a skoro blok B kończy się właśnie tu, no to w tym momencie zostanie usunięta. Garbage Collector usunie zmienną age dopiero na końcu tutaj, ponieważ age zostało w bloku A zadeklarowane, czyli usunięcie nastąpi na samym końcu. Tak należy na to patrzeć. Podsumowanie. W Javie mamy 8 typów prostych. Byte, short, int, long są to typy całkowitoliczbowe, różnią się tylko zakresem, który przechowują. Mamy zmiennoprzecinkowe float oraz double. Tutaj też mamy tylko różnicę w zakresie. Mamy typ znakowy, który przechowuje Unicode oraz boolean, który przechowuje true false. Zmienne tworzymy, określając im typ oraz podając nazwę. Java jest ściśle typowana, więc typ zmiennej będzie mocno pilnowany przez Java. Jeśli stworzymy zmienną typu int, to ciężko będzie tam wpisać na przykład wartość true. Zasięg i czas życia zmiennej są ze sobą powiązane. Zmienna jest widoczna w bloku deklaracji oraz w blokach podrzędnych. Garbage Collector usuwa zmienną z pamięci, czyli zarządza pamięcią. Zarządza właśnie tym usuwaniem, gdy wychodzi ze swego zakresu. Dodatkowe informacje dla Ciebie na koniec, gdybyś chciał poczytać o typach prostych w Javie, Garbage Collector, czy właśnie zarządzaniu pamięcią w Javie.